Tak jak wspomniałeś, pierwszy raz w tym roku się spotykamy, to wypada życzyć wszystkim tu najlepszego, żeby ten rok był o wiele, wiele lepszy, a przede wszystkim zdrowia i spokoju. A wracając do naszej pracy, przed nami jeszcze są trzy treningi, bo gramy ostatni mecz tej kolejki i na dobrą sprawę zobaczymy, jeszcze dużo może się zmienić. Widzimy za oknem padający śnieg, jakoś w tych warunkach musimy sobie dać radę. Tu wszystko robią pracownicy Mosiru wraz z dyrektorem Mosi-, Osiru, czy Mosiru, już nie wiem, Osiru chyba. I pomagają nam, bo już mieliśmy dwie, dwie jednostki treningowe, można powiedzieć dobre jednostki treningowe na naszym, na naszej głównej płycie i to nam na pewno dużo, dużo pomogło w tym mikrocyklu. Zobaczymy, jak będzie, jak będzie dalej i wszystko będziemy robić, żeby jak najlepiej się przygotować i dobrze rozpocząć ten rok. A co będzie, no to zobaczymy, zobaczymy w poniedziałek. Na pewno przyjeżdża do nas Jagiellonia, trudny zespół, natchniony, że tak powiem, nowymi, nowymi ludźmi, bo i w sztabie szkoleniowym jest trzech nowych ludzi i tak samo kilku jest nowych, dobrych piłkarzy. I też na pewno będą mieli nadzieję stąd wywieźć jakieś zdobycze punktowe, a my będziemy wszystko robić, żeby, żebyśmy zgarnęli to, tą całą pulę, to znaczy trzy punkty. Dziękuję.
Panie trenerze, osiemnastka już w głowie jest wybrana, czy jeszcze?
Jeszcze nie, tak jak mówię, to jeszcze mamy trzy treningi i za wcześnie, żeby tą osiemnastkę wybrać spokojnie. Poczekamy na rozwój wypadków, bo wczoraj jeden z zawodników miał dolegliwości żołądkowe, dzisiaj już jest do dyspozycji. Wiadomo, że to różne rzeczy jeszcze mogą się nam przytrafić, dlatego spokojnie do tego podchodzimy i osiemnastka będzie znana e, po niedzielnym rozruchu.
Trenerze, o jakim zaskoczeniu ze strony Jagiellonii pan mówi? Też kilka wariantów taktycznych?
Poza... Nie wiem, czy kilka wariantów, oni mają swoją pracę, my zobaczymy, zobaczymy, co będzie przede wszystkim o nowych ludziach w sztabie szkoleniowym. To jest, to są ich debiuty w Ekstraklasie, tak jak i dla mnie jest to pierwszy, pierwszy sezon i dla nich tak samo. Ja jestem mądrzejszy o te kilka spotkań. Oni zaczynają meczem z nami, bo, bo trudno się spodziewać po, po Tomku czy Darku, yy, czy jeszcze po Pieluch jest od przygotowania motorycznego, na co ich stać, bo, bo nie pracowali na tym, na tym poziomie i dlatego to jest jakaś tam niewiadoma. Dodatkowo e, nie wiadomo, jak będą nowi piłkarze, nie tylko nowi, ale i tak samo ci, którzy już byli w Jagiellonii w poprzedniej rundzie, jak będą wyglądać, bo to tak jak mówię, no tak samo ja byłem niepewny przed Krakowem, jak będziemy wyglądać i, i teraz też jest jakiś tam jakaś niepewność, bo też zmieniliśmy charakter, charakter troszeczkę treningów i też ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało w tych pierwszych spotkaniach, bo one będą kluczowe i decydujące o tym, jak dalej nam się będzie wiodło i jakie będą nastroje u nas.
A mówił pan, panie trenerze, o tych piłkarzach nowych w Jagiellonii, a, a jak ci nowi w Koronie? Czy już jakby poznali tą filozofię e, pana zespołu i, i tak będą, nie wiem, tak samo waleczni jak, jak ci, którzy już tutaj są wcześniej?
Trudno mi powiedzieć, to pytanie przede wszystkim do nich, a druga sprawa jest taka, że jesteśmy przed, przed rundą, można powiedzieć, czy przed meczami ligowymi i teraz można mówić fajne rzeczy, ale liga to wszystko weryfikuje i zobaczymy po tych spotkaniach ligowych, czy, czy pasują do, na, do nas, czy pokazują charakter, tak jak większość naszych chłopaków, to będziemy mądrzejsi po, po na pewno meczach ligowych. Na razie ja jestem zadowolony z tych chłopaków, pracują sumiennie. Szkoda, że jeden z nich e, doznał poważnej kontuzji i nam nie pomoże. No ale tak to w życiu bywa czasami, że, że trzeba iść do przodu i ktoś po drodze gdzieś znika.
Jest pan zły, że ten człowiek, który siedzi po pana prawej stronie, już ostatni raz zagra w Kielcach?
Lewej.
Lewej.
Zły nie jestem, no już było widać wcześniej, jak ja przychodziłem, że Scotty szukał innych rozwiązań, szukał szczęścia poza granicami kraju. Teraz tak się ułożyło, że, że robi mały krok do tyłu, przechodzi do dobrej drużyny. To jest jego decyzja. Myślę, że nikt do, do tego go nie, nie zmuszał. Podjął taką decyzję, tu w Koronie już jest bardzo, bardzo długo i trzeba mu za to podziękować. I może mieć jeszcze szansę pokazania się w poniedziałek, w ostatnim spotkaniu, ale tak jak mówię, to jeszcze za wcześnie na podejmowanie ostatecznej decyzji, a jak dostanie szansę, to ja mam taką wielką nadzieję, że, że się pokaże z bardzo dobrej strony i będziemy się wszyscy cieszyć po tym spotkaniu, a, a Scotty przyłoży się, przyczyni do tego, że, że właśnie będzie uśmiech e, i radość po, po meczu z Jagiellonią.
Od sześciu i pół roku, który jestem w Koronie, jestem bardzo szczęśliwy. Osiągnął wielki sukcesu, nawet e, drugie miejsce w Puchar Polski, który nie mogę zapomnieć. I chodzi o mecz z Jagiellonią, na pewno będzie bardzo trudny mecz, dlatego w pogodę nie, nie, nie wiem, czy nie będzie przeszkadzała, ale będziemy walczyć, żeby tam mecz się skończył jak na szczęśliwy dla nas, nie? I mam nadzieję, że mój ostatni mecz, nie wiem, czy gram od pierwszej minuty, czy nie, to jest decyzja, zależy od trenera, ale jak będę grał, to będę się starał, żeby e, szczęśliwić kibice, którzy przyjechali, którzy e, cały mój pobyt w Kielce to mnie dopingowali.
A jest Scotty jakiś mecz, który tak najbardziej wspominasz w barwach Korony przez te sześć i pół roku?
O, są wiele meczy, ale pamiętam, że jak graliśmy w, w Krakowie przeciwko Wisła, co przegraliśmy do przerwa dwa zero i po przerwa e, pamiętacie, że Grzegorz Pechner strzelił bramkę na dwa jeden, później na dwa dwa. Dla nas to był taki mm, niezapomniany mecz, nie? I drugi to u siebie, jak wygraliśmy z Legią, nie? Ostatni, bo oglądał i dla kibicy wygrać taką dobrą drużynę jak Legia czy Wisła dla nas jest bardzo, bardzo szczęśliwy moment. Nie? Ja myślę cały czas o Koronie teraz, nie? Dopiero po meczu to zobaczymy, nie? Ja o kontuzję, każdy, każdy moment może się zdarzyć kontuzja, nawet na ulicy czy w domu, to, to niestety to życie, nie? Ale będzie grał na sto procent, bo też moje nazwisko jest na pierwszym miejscu, bo każdy wiem, że musi bronić moje nazwisko. I po drugie to będzie ostatni mecz i jak się chciał podziękować, nie? Kibice i wszyscy działacze, którzy w klubie mi pomagali przez cały czas. Nie?
To Scotty, co było taką główną przyczyną, że zdecydowałeś się przenieść do Pogoni? Jakby potrzeba zmiany trochę otoczenia, żeby jakiś taki nowy impuls do, do pracy dostać?
Tak, oczywiście czasami się muszę się zmienić, żeby e, szukać jakieś nowe, nowe nadzieje czy nowe szczęścia. Ja myślę, że w Koronie już trochę długo jestem, nie? Nie niestety. Bo jak to jest? Zawsze jest, jak ty, kiedy jest przyzwyczajony do codziennie coś, przychodzi na trening, to same miasto, zawsze coś gasi czasami, nie? No to zdecydowałem, że grać w Pogonie i dla mnie to szczęśliwa decyzja, myśl, mogę powiedzieć, nie?
Ty jesteś jakby zawodnikiem takim nowym, jak już poznałeś tą Koronę, jak uważasz takie mocne punkty Korony według ciebie przed tą wiosną?
Nic, nic odkrywczego tutaj nie wymyślę. Myślę, że wierzymy w to i chcemy kontynuować to, co, to, co wcześniej Korona pokazała na jesieni, czyli determinację, charakter, walkę, ale wszystko to też było poparte dobrą grą i dzięki temu, że, że drużyna też grała w piłkę, zdobywała te punkty, bo, bo nie można o tym zapominać, że Korona tylko walczy, biega i potrafi stłamsić przeciwnika, ale do tego dochodzą też umiejętności i, i to dawało punkty.
Jak ty wolisz, czy ty wolisz grać jako no ten, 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 ten sam z przodu, czy raczej jak masz partnera?
Mhm. Mm, osobiście mi lepiej się gra będąc samemu. Wtedy jest więcej okazji do, do strzelania bramki, ale też yy, Tak sytuacja się układa, że, że koledzy z każdej strony otaczają tego wysuniętego napastnika i jest łatwiej mu, mu zgrywać piłki, ale no, trzeba pamiętać o tym, że piłka to, to nie tylko schemat, yy, więc często sytuacja na boisku się zmienia i, i z tego yy, papierkowego ustawienia cztery pięć jeden często na boisku robi się całkiem inne i cztery cztery dwa i, i też jeszcze inne ustawienia, które niektórzy yy, jeszcze ich nie odkryli, bo często nawet czterech napastników się znajduje w, w danej akcji.
Atmosfera w szatni, z tego co wiemy, jest dobra, a przed meczem, a jest coś, a może ktoś, kogo możecie się obawiać w Jagiellonii? Bądź czego możecie się w grze Jagiellonii obawiać?
Hmm, myślę, że ta liga jest tak bardzo wyrównana, że też runda jesienna pokazała, wiele za-, zależy od dyspozycji te, tych zawodników, którzy są na boisku i, i często decydują małe detale, więc bardziej skupiamy się, tak jak mówiłem, na, na tym, co my zrobimy i by, żeby być w optymalnej dyspozycji na ten czas.
Rozumiem, że jeśli zawodnicy na boisku będą w optymalnej dyspozycji, to kibice o wynik mogą być spokojni.
Wierzę, że tak się stanie. Jednak poczekajmy do, do poniedziałku, do, do momentu, aż się skończy mecz. Wtedy na pewno będziemy już znali wynik.